Jego serce na każdy dzień. O jedno Cię tylko proszę, nie bądź jak Judasz. Nie uciekaj w tę noc, nie chowaj się w swoich ciemnościach. Przystań na chwilę i poczuj, że serce Boga jest blisko Twojego policzka, że wystarczy tylko jeden Twój ruch głowy, abyś poczuł, że ono bije i że bije z miłości do Ciebie. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.